Zapraszamy na bajkę Gburkowaty elf, który nie lubił Mikołajek.
Dzwoneczki są w kropeczki.
Wioska Świętego Mikołaja tętniła życiem, jakby ktoś wstrząsnął nią niczym wielką szklaną kulą ze śniegiem. Był 5 grudnia, dzień, w którym poziom ekscytacji wśród elfów osiągał punkt krytyczny. Tysiące małych dzwoneczków brzęczało przy każdym ruchu. Setki metrów kolorowego papieru szurało przy pakowaniu, a dziesiątki chórów ćwiczyły kolędy w każdym możliwym zakątku fabryki. Wszędzie unosił się zapach cynamonu, świerku i gorącej czekolady. Wszyscy, absolutnie wszyscy promienieli radością. Wszyscy, z wyjątkiem jednego elfa. Burk siedział w najciemniejszym kącie głównej hali produkcyjnej, wciśnięty między stertę pustych worków a wielki filar. Jego zielony kubraczek był przekrzywiony na lewą stronę, a czapka zsunęła się tak nisko, że ledwo było widać czubek jego nosa. Burk miał skrzyżowane ręce i minę, która mogłaby zważyć mleko w kawie Mikołaja. Za głośno, za jasno, za wesoło! Mruknął pod nosem, zasłaniając uszy, gdy obok przebiegła grupa trzech roześmianych pomocników niosących stos pluszowych misiów. Dla Burka ten czas w roku był koszmarem. Podczas gdy inni słyszeli muzykę, on słyszał chaos. Jego uszy były inne. Wyczulone na każdy zgrzyt, pisk i szmer. Dźwięk dzwonków reniferów, który inni uwielbiali, dla niego brzmiał jak uderzanie widelcem o porcelanowy talerz. Marzył tylko o jednym, żeby był już 7 grudnia. Wtedy magiczny pył opadnie, sanie wrócą do hangaru, a w wiosce zapanuje błoga cisza. Znowu się chowasz, Burku? Rozległ się dźwięczny głos tuż nad jego uchem. Burk westchnął ciężko, nie podnosząc wzroku. Wiedział, kto to. Tylko jedna osoba miała tyle cierpliwości, by do niego podchodzić. Luna. Elfka o włosach w kolorze jasnego błękitu i sukience obsypanej srebrnymi płatkami. Nie chowam się, odparł burkliwie. Przeprowadzam strategiczną obserwację ściany. Mikołajki są już jutro, zaświergotała Luna, ignorując jego ton. Może pomożesz mi przyozdabiać sanie? Mamy jeszcze 100 kokard do zawiązania.
100 kokard to o 100 za dużo, prychnął Burk. Poza tym ten brokat wchodzi w zębatki maszyn. To niehigieniczne. Luna uśmiechnęła się ciepło i usiadła obok niego, niezrażona jego chłodem. Wiem, że hałas cię męczy, Burku, ale spójrz na to inaczej. To dźwięk radości. To dźwięk braku naoliwienia. Mruknął, wskazując głową na główną taśmę produkcyjną. Słyszysz? Trzecie koło zębate od lewej piszczy w rytmie cichej nocy. Zaraz zwariuje. W tym momencie do hali wpadł renifer Dzwoneczek. Był to wyjątkowo towarzyski zwierzak, który uwielbiał być w centrum uwagi. Jego uprząż, obwieszona chyba 50 mosiężnymi dzwonkami, zadzwoniła tak głośno, że Burk aż się wzdrygnął. Zabierzcie go stąd! Jęknął elf, zakrywając głowę rękami. I wtedy stało się coś dziwnego. Dzwoneczek nagle przystanął i potrząsnął łbem, jakby coś go zaniepokoiło. W ułamku sekundy radosna wrzawa w fabryce zamarła. Główna taśma produkcyjna, która od 364 dni pracowała bez zarzutu, wydała z siebie przeraźliwy zgrzyt. Wielka maszyna sortująca, zamiast układać lalki w pudełkach, zaczęła z ogromną prędkością wypluwać pluszowe hipopotamy we wszystkich kierunkach. Co się dzieje? Krzyknął ktoś z tłumu. Jeden po drugim wielkie żyrandole pod sufitem zamigotały i zgasły. Tysiące kolorowych lampek na choinkach straciło blask. Wioska pogrążyła się w półmroku, a muzyka ucichła, zastąpiona przez niepokojący szum gasnącej magii. Mikołajki stanęły pod znakiem zapytania. Ciemność w warsztacie świętego Mikołaja nie była zwykłą ciemnością. Była gęsta, ciężka i, co najgorsze dla Burka, potwornie głośna. Podczas gdy inne elfy krzyczały z przerażenia, biegając bez celu i zderzając się ze sobą, Burk skulił się, zasłaniając uszy jeszcze mocniej. Dla niego nagła cisza maszyn była jak huk wystrzału armatniego. Słyszał tysiące drobnych dźwięków, które wcześniej zagłuszała praca fabryki. Pękanie stygącego metalu, syczenie uciekającej pary z rur i nerwowe tupanie kopyt reniferów w stajni. W samym środku tego chaosu pojawił się święty Mikołaj. Nie biegł, nie krzyczał. Szedł powoli, a bije od niego spokojne, choć słabe światło.
Uniósł rękę i gwar natychmiast ucichł. Moi drodzy, powiedział Mikołaj głosem głębokim jak studnia. Magia Mikołajek słabnie. Coś przerwało jej przepływ. Sprawdziliśmy bezpieczniki, pisnął główny inżynier elfów. Wszystko wygląda dobrze. Nie wiemy, co się stało. Mikołaj pokręcił głową i spojrzał prosto w ciemny kąt, gdzie ukrywał się Burk. Nie widzicie tego, bo awaria nie jest tam, gdzie patrzycie. Burku, podejdź tutaj. Tłum elfów rozstąpił się, szepcząc ze zdziwieniem. Gburk? Ten maruda? Co on może zrobić? Burk niechętnie wyszedł z cienia, poprawiając przekrzywiony kubraczek. Czuł na sobie wzrok setek par oczu. Słyszysz to, prawda? Zapytał cicho Mikołaj, kładąc dużą dłoń na ramieniu elfa. Burk zamknął oczy. Wziął głęboki oddech. Słyszę, zaczął niepewnie. Słyszę pisk, nie w maszynach, głębiej. Jakby coś drapało szkło i szum, jakby piasek sypał się na lód. To dochodzi z głównej wieży zasilania. I jeszcze... Burk skrzywił się. Sanie. Trzeci przewód hydrauliczny po lewej stronie wibruje w d-moll. Zaraz pęknie. Mikołaj uśmiechnął się lekko. Tylko ty masz dar słyszenia tego, co niewidoczne, Burku. Twoja wrażliwość, która tak cię męczy, teraz jest naszą jedyną nadzieją. Musisz to naprawić. Ja. Burk cofnął się o krok. Ale tam jest wysoko i zimno. I ja nie jestem bohaterem. Ja tylko naprawiam tostery. Wtedy poczuł ciepło na dłoni. To Luna stanęła obok niego. W ciemności jej sukienka lśniła delikatnym blaskiem, a wokół jej warkocza tańczyły małe, zimowe iskierki. Nie pójdziesz sam, powiedziała stanowczo, choć jej głos był łagodny. Będę twoją latarką. Ty słyszysz problem, a ja oświetlę ci drogę do niego. Burk spojrzał na Mikołaja, potem na przerażone twarze innych elfów, a na końcu na Lunę. Wiedział, że nie ma wyjścia. Jeśli tego nie zrobi, hałas paniki nigdy się nie skończy. Dobra, mruknął, wyciągając z kieszeni swój ulubiony klucz francuski. Ale jak wrócimy, przez tydzień nikt nie ma prawa śpiewać przy mnie Jingle Bells. Zrozumiano? Ruszył w stronę sań, a Luna podążyła tuż za nim.
Kiedy dotarli do hangaru, Burk błyskawicznie zlokalizował usterkę w saniach. Rzeczywiście, jeden z magicznych przewodów był pęknięty. Z pomocą światła luny Burk zręcznie owinął go taśmą izolacyjną z gwiezdnego pyłu. Silnik sań mruknął zadowolony i jedna mała lampka kontrolna zapaliła się na zielono. To był tylko początek, powiedział Burk, ocierając smar z czoła. Spojrzał w górę, na wysoką, lodową wieżę, na której szczycie znajdował się wielki kryształ świąt. Prawdziwy problem jest tam. Coś dusi kryształ. Więc na co czekamy? Zapytała Luna, posyłając snop iskier w stronę schodów prowadzących na szczyt. Droga na szczyt lodowej wieży liczyła dokładnie 1200 stromych stopni. Wiatr na tej wysokości nie gwizdał. On wył jak stado wilków, próbując zepchnąć małych bohaterów w dół. Burk trząsł się z zimna, a jego zielony kubraczek łopotał na wszystkie strony. Mimo to szedł dalej, krok za krokiem, oświetlany przez blask bijący od luny. Kiedy dotarli na platformę, zobaczyli wielki kryształ. Nie wyglądał tak jak zazwyczaj. Zamiast pulsować ciepłym światłem, był matowy, pokryty grubą, szarą skorupą twardego jak kamień lodowego pyłu. To ta warstwa tłumiła magię świąt. Burk zbliżył się ostrożnie i przyłożył ucho do zimnej powierzchni. Słyszę go! Krzyknął przez wiatr do Luny. On nie zgasł. On próbuje śpiewać, ale ten osad go dusi. Każda sekunda zwłoki sprawia, że jego serce bije wolniej. Wyciągnął z kieszeni swoje specjalne, precyzyjne dłuto. Musiał uderzyć w jeden konkretny punkt, w którym skorupa była najsłabsza. Jeden fałszywy ruch, a kryształ pęknie na milion kawałków i święta przepadną na zawsze. Boję się, przyznał cicho Bark, a jego ręce drżały tak mocno, że prawie upuścił narzędzie. Luna podeszła blisko i położyła ciepłą dłoń na jego plecach. Nie musisz lubić hałasu świąt, żeby czuć ich ducha, Burku, powiedziała spokojnie. Twoje ręce naprawiły już tysiące zabawek. To tylko trochę większa żarówka. Ufam ci. Elf wziął głęboki oddech. Raz, dwa, trzy. Zamknął oczy, wsłuchując się w cichy jęk uwięzionego światła. Zlokalizował fałszywą nutę w strukturze lodu.
Mam cię, szepnął. Stuknął dłutem, krótko i precyzyjnie. Cisza trwała jedną chwilę. Potem rozległ się dźwięk czysty jak diament. Szara skorupa pękła z trzaskiem i opadła na podłogę, a kryształ eksplodował oślepiającym złotym blaskiem. Fala ciepła i światła wystrzeliła z wieży, zalewając całą dolinę. W dole w wiosce stał się cud. Żyrandole w fabryce zapłonęły. Maszyny ruszyły z wesołym, rytmicznym turkotem. Dzwonki reniferów zadźwięczały czysto i radośnie, a sanie same uniosły się leciutko nad ziemię. Kiedy Burk i Luna zjechali na dół magiczną windą, powitała ich cisza. Ale tym razem nie była to cisza strachu, lecz pełna szacunku. Tłum elfów rozstąpił się. Święty Mikołaj podszedł do Burka i uścisnął mu dłoń. Burku, powiedział wzruszony, bez ciebie Mikołajki by nie istniały. Twoje uszy usłyszały to, co dla nas było milczeniem. Wtedy podszedł do nich renifer Dzwoneczek. Trącił Burka wilgotnym nosem, a jego uprząż zadzwoniła tuż przy uchu elfa. Burk skrzywił się odruchowo, ale potem kącik jego ust drgnął i uniósł się w górę, tworząc pierwszy prawdziwy uśmiech od lat. Wiesz co? Powiedział Burk, drapiąc renifera za uchem. Ten dźwięk wcale nie jest taki fałszywy. Brzmi jak wdzięczność. Może te Mikołajki nie są takie złe. Tego wieczoru Burk nie siedział w ciemnym kącie. Siedział przy wielkim stole obok Luny, popijając gorące kakao. Wciąż nie przepadał za tłumem, ale zrozumiał jedną ważną rzecz. W wielkiej orkiestrze świata potrzebne są nie tylko głośne trąbki, ale też ciche, uważne smyczki. I choć wciąż z niecierpliwością czekał na 7 grudnia, to ten 6 grudnia był całkiem znośny. Nawet bardzo. I tak kończy się historia Gburka, elfa, który nauczył się, że bycie innym wcale nie oznacza bycia gorszym. Mam nadzieję, że ta opowieść ogrzała wasze serca tak mocno, jak blask wielkiego kryształu ogrzał wioskę Mikołaja. A wy? Czy jesteście jak Luna, która kocha świąteczny gwar? Czy może macie w sobie coś z Burka i wolicie ciszę oraz spokój? Koniecznie napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ukryty talent. Jeśli spodobała się wam ta bajka, zostawcie jedną łapkę w górę. To dla mnie znak, żeby tworzyć więcej takich historii.
Pamiętajcie też, by nacisnąć czerwony przycisk subskrypcji i kliknąć w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie żadnego z naszych filmów. Dziękuję, że spędziliście ze mną te kilka minut. Życzę Wam magicznych chwil, pełnych ciepła i zrozumienia. Do zobaczenia w następnej opowieści.